Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał znów tłum do siebie i rzekł do nich: Słuchajcie mnie wszyscy i rozumiejcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym. Lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy się oddalił od tłumu i wszedł do domu, uczniowie pytali go o to przysłowie. Odpowiedział im: I wy tak niepojętni jesteście? Nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i na zewnątrz się wydala. Tak uznał wszystkie potrawy za czyste. I mówił dalej: Co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy na chwilkę. Ta dzisiejsza Ewangelia, myślę, że ona jakoś tak porządek chrześcijaństwa, czy porządek naszego myślenia troszeczkę przemeblowuje, ponieważ my często myślimy jednak, że rzeczy, które przychodzą z zewnątrz, nas czynią nieczystymi, czyli niemiłymi Bogu, a tu się okazuje, jak Pan Jezus pokazuje, że wszystko, co nieczyste, to z serca. Czyli moglibyśmy powiedzieć, że chrześcijaństwo to nie jest jakaś dieta duchowa, czyli mam się dieta religijna, bo wszystko, co wchodzi, co przyjmuję, na to mam zwracać uwagę, ale chodzi o przemianę serca. Czyli chrześcijaństwo jest przemianą mojego serca, zamiast pytaniem się ciągłym o dietę religijną. I zobaczmy, że dzisiaj tak funkcjonujemy, że gdybyśmy mieli porównać, czy my kontrolujemy bardziej rzeczy, które wchodzą w nas, czy rzeczy, które z nas wychodzą, no to patrzymy na to, jaka jest woda, którą pijemy. Patrzymy na skład rzeczy, które wy jecie, albo też i dzieci jedzą. Więc trzeba popatrzeć na skład bardzo dokładnie, przeanalizować to.
Pilnujemy tego, co jemy, pilnujemy tego, co oddychamy, gdzie jesteśmy, czym oddychamy. I wszystko, co jest z zewnątrz i co mamy przyjąć, filtrujemy. A czy filtrujemy to, co z nas wychodzi, chociażby słowa? Na ile te nasze rzeczy, które wychodzą z naszego serca, słowa, które wypowiadamy, na ile one podlegają filtrowaniu, czy tak o to dbamy jako wodę, która wchodzi w nas, a nie wychodzi. Myślę, że to jest jakieś takie spojrzenie, które potrzebuje dzisiaj naszej uwagi, bo może się okazać, że tak cywilizacyjnie idziemy bardziej w kierunku rozumienia wiary jako czegoś, co jest naszą duchową dietą. Czyli chcę pilnować różnych rzeczy dookoła, co wchodzi w nas, w nasze dzieci, tutaj z mediów społecznościowych, z telewizji, od kolegów i wszystko dookoła pilnować, czyli patrzeć na rzeczy zewnętrzne, to też jest ważne, ale dominujące niestety często, a dominujące ma być nasze serce, czyli co wychodzi z naszego serca, co wychodzi z naszego życia. Możemy też popatrzeć, że to, co Pan Jezus mówi w tej Ewangelii, On pokazuje nie konkretne rzeczy, ale jakieś procesy. I to jest zastanawiające, że Pan Jezus patrzy na nasze, że to nie mówi o konkretnej kradzieży, konkretnym nierządzie, o konkretnym wyuzdaniu czy podstępie, ale mówi o jakiejś postawie. I ta postawa, ona dojrzewa w nas. To jest tak, że pomału, pomału nasze myśli, tak jak w laboratorium poddamy, żeby coś się rozwijało, tak w laboratorium naszego serca pomału to się rozwija. Okazuje się, że do pewnych grzechów my dojrzewamy. On to w naszym sercu po prostu kiełkuje i się rozwija, bo mamy jakieś decyzje, które utrwalamy, podejmujemy jakąś decyzję, potem drugą, trzecią, dziesiątą i coś się utrwala. Albo rodzi się jakaś myśl i ta myśl, potem czytamy o tym i rozwijamy, i rozwijamy i w końcu pycha już urosła bardzo mocno. Także to są rzeczy, gdzie warto sobie popatrzeć, co ja w moim laboratorium serca, na co ja zwracam uwagę, o co dbam, co chcę, żeby się rozwijało. Bo to nie jest tak, że myśl się rodzi znikąd, że serce obfituje z niczego, tylko z tego wszystkiego, co wcześniej przemyśliwuję, idąc spać, siedząc przy herbacie, o pewnych rzeczach myślisz, chociażby nawet myślenie o małżonku.
To może być myślenie rozwijane w twoim sercu, jaki to ja popełniłam błąd w życiu, albo jakie błogosławieństwo Bóg mi dał w tym małżonku. I jedno i drugie to jest kiełkowanie w laboratorium naszego serca, bo my podejmujemy jakieś myśli, które rozwijamy. I warto to przefiltrować bardziej niż to, co cały czas tylko wchodzi do naszego serca. Na to Pan Jezus dzisiaj zwraca uwagę. I ciekawe też jest, że tych rzeczy, które wylicza Pan Jezus, to co z wnętrza wychodzi, kradzieże, to jest ich 13. A mówimy o 12 jako pełni. I to jest tak zbudowane, że mamy wymienionych 12 rzeczy, a 13 jest głupota. I my rzadko patrzymy na grzech, że głupota jest grzechem. A zrobiłam coś głupiego, zrobiłem coś głupiego. No trudno, nie? I tyle. Tymczasem można popatrzeć na to, że Pan Jezus wymienia 12 rzeczy. W ogóle ta liczba wymienianych rzeczy pokazuje, że Jezus tutaj jakoś nie chce nas znieczulić, żeby to lekko przyjąć, tylko po prostu ładuje. Tak? To mówi konkretnie, że te procesy są wyniszczające, ale podsumowuje je głupotą. I gdybyśmy popatrzyli na grzech, to najczęściej jest tak, że on jest po prostu brakiem myślenia. Że my tego nie chcemy, ale przestaliśmy mieć jakąkolwiek refleksję. Zapomnieliśmy o tym, że mam myśleć. Zapomnieliśmy o refleksji, tylko pojechaliśmy zupełnie po prostu w głupotę. I to jest podsumowanie tego, co Pan Jezus dzisiaj nam pokazuje. Czyli te różne procesy w nas dojrzewają, dojrzewają, bo przestaliśmy podejmować sensowną Bożą refleksję albo brać też na modlitwę te rzeczy, które Pan Jezus nam daje. Zobaczmy, dzisiaj mamy Światowy Dzień Chorego i jak Jezus tymi sprawami pokazuje, choruje nasze serce. No jednak jest tak, że chcielibyśmy być zdrowi, ale problemy ciągle się jakieś pojawiają. I na koniec to myślę, że z tej Ewangelii to, co możemy wziąć, to że tutaj Pan Jezus nam pokazuje, kiedy zaczyna się faryzeizm. Bo my nie odbieramy tego, że my jesteśmy faryzeuszami. Nie odbieramy tego do siebie, że to jest o mnie. Raczej myślę, że każdy z nas ma takie myślenie, jestem człowiekiem duchowym, modlę się, dbam o wiarę, dbam o swoje serce i bardzo dobrze. Ale interpretując tę Ewangelię, możemy zobaczyć, kiedy zaczyna się faryzeizm. I on się zaczyna w momencie, kiedy bardziej martwi mnie to, co ludzie mówią o mnie, Sprawy zewnętrzne bardziej martwią mnie od tego, czy ja jestem w relacji z Panem Bogiem, czy moja modlitwa jest spotkaniem. To, co niewidoczne w moim sercu, czy jest spotkaniem z Bogiem. Jeżeli jestem bardziej zmartwiony tym, co zewnętrzne, opiniami i tak dalej, to znaczy, że wszedłem już na drogę faryzeizmu. A w momencie, kiedy bardziej martwi mnie i przejmuje to, co jest w moim sercu, czy tam jest żywy Bóg. Wiadomo, że będziemy się przejmowali też innymi sprawami z zewnątrz, ale co jest moim pierwszym zmartwieniem? Na co bardziej zwracam uwagę? Jeżeli to są sprawy wewnętrzne, no to jesteśmy na dobrej drodze. A jeżeli widzimy, że bardziej to są sprawy zewnętrzne, które nas przejmują i martwią, no to niestety jest to droga do faryzeizmu, czy to jest ta furtka, w którą wchodzimy w faryzeizm. Oby nas Bóg od tego chronił i za każdym razem pokazywał, że serce jest najważniejsze. Co mężczyzna ma tłumaczyć kobietom o sercu, nie? Ale to Pan Jezus nam tłumaczy i staram się to przełożyć, żeby to było dla nas bardziej dostępne. Amen.